No to zatrzymajmy się na chwilę przy kąciku zdrowotnym. Otóż ostatnio zrobiło się głośno o nowojorskiej psycholog, dr Nicole Anderoli, która twierdzi, że słuchanie metalu zmniejsza poziom stresu i przyspiesza myślenie. A oto jej krótki wywód z TikToka. Chcę wyjaśnić, dlaczego to, co powiedziała użytkowniczka, jest sensowne i ma poparcie w faktach. Słuchanie każdego rodzaju muzyki może być formą terapii i sposobem na wyrażanie i danie upustu emocjom. Zatem heavy metal nie jest tu żadnym wyjątkiem. Udowodnione jest, że ta muzyka zmniejsza poziom stresu i negatywnych emocji poprzez redukcję kortyzolu, czyli właśnie hormonu odpowiedzialnego za stres. Badania wykazują, iż ludziom słuchającym muzyki ciężkiej łatwiej przychodzi logiczne myślenie w sposób zaawansowany i złożony niż tym, którzy od tej muzyki stronią. Stwierdzono, iż słuchanie muzyki ciężkiej jest pozytywnym sposobem na radzenie sobie z gniewem w bezpieczny i wyważony sposób, nawet jeśli z zasady przyjmuje się, iż ta muzyka jest pełna agresji nie tylko w brzmieniu, ale często i w głoszonych tekstach. Szczerze, to nic odkrywczego. Taki efekt może wywierać każdy gatunek muzyki. Wszystko jest tylko i wyłącznie kwestią preferencji.